Sieam, pewnie zastanawiacie się, czemu ja się wtrącam, ale generalnie cały zamysł tej serii to gra 3 na 3 na 3 w Bedwarsy razem z BlankClouddem, mną oraz Ninją Teraflu na Hypixelu. Także nie przedłużając, zapraszam was do odcinka.
Chyba nie wygraliśmy.
O, ta mapa!
Dobra,
Na tej mapie akurat nie grałem.
graliśmy wczoraj. Pozdrówcie YouTube'a, panowie.
Pozdrawiam po raz drugi, bo...
Subskrybujcie kanał.
A już tutaj bo i tak...
Bed Wars Hypixel Experience.
Po prostu idę bridge'ować. O nie, tak wiem, co to jest za mapa.
To jest Bob budowniczy, to jest Harry Potter, bo on ma zazwyczaj największego farta na tym Hypixelu, a ja jestem po prostu sobą.
Użyłem tylko swoje 0,02 swojej mocy. A teraz widzę, że ty też masz odpał, bo obudowujesz gliną łóżko.
Blastproofem, no. Mamy budżet na odcinek w końcu, dlatego jest z nami NinjaTeraflu.
Budżet na teledysk do czarnego AMG to jakieś 50 zł i to...
Nic więcej, totalnie nic więcej nie mają, tylko sam endstone. Także oni są na luzie do porobienia.
No, przepraszam bardzo. Weź ktoś im zniszczy łóżko, dobrze.
Dobra, dobra. GG.
Ja miałem w sumie lag pixela, dlatego im nie mogłem zniszczyć tego.
Ale
Ej, to ma tak naprawdę mamy tylko teraz zielonych do rozwalenia, a zieloni są totalnie gdzieś po drugiej stronie. Do nich pójdziemy i ich rozwalimy.
Dobra, chodź mi pomóż, Raflu.
Dawaj.
Od.
Tak, tak, tak. I generalnie...
Zielony jest u nas! Zielony jest u nas!
To weź go zabij.
Zabij go!
Nie mogę. Jestem martwy.
Dobra. W takim razie ja wojduję.
Nie, zabiłem go, dobra.
No to kurde, no dajesz fake info.
No ale fake info, no bił mnie i zabił, no. I zniszczył.
Dobra, Karol, weź broniuszka. Karol, broniuszka, broniuszka, broniuszka. Aha, to jest łatwa arena w takim razie. Bardzo ładnie się.
S, najbardziej S arena chyba jaką grałem.
Boże, co ja zrobiłem? A żółtych my rozklepaliśmy? Nie, my rozklepaliśmy.
Nie, my rozklepaliśmy żółtych.
Żółty.
A, czyli żółci są tam, okej, to idę tam.
My kompletnie destroyed żółtych.
Tak, tak.
O.
No i brak. Ja kupuję 4-8 wełny i się bridżuję. Okej, GG.
Nie mam pojęcia. Bardziej przeraża mnie to, że nie BlankCloudd jest AFK.
Właśnie o tym mówię, bo on poszedł po kolację.
Ja mam dzisiaj bardzo lag pixela, więc.
Okej.
O, wow.
Dobra.
Zieloni, niebiescy generalnie już są na diamentach tych naszych. Także oni mogą wkrótce do nas przyjść.
Dobra.
Dawaj,
A to...
Nie dadzą rady.
bridżujcie. Ja tu będę raczej bazę ogarniał.
Nie dadzą sobie z nami rady żółci niebiescy.
I panowie, ogarniamy naprawdę dobrą robotę, jeżeli mam być szczerym.
Mhm.
Ja się na tym szkle w sumie skupię, bo obudowałbym całą bazę tym szkłem, to by było git. Tego też rozklepiesz, czy raczej nie?
Nie, w ogóle tamten zwojdował. Ja go nawet nie dotknąłem.
A.
I w ogóle nie mam w bazie.
To myślę, że to jest kwestia czasu i ta ręka jest przez nas wygrana.
Ja idę do żółtych obecnie.
Okej.
Nie, zielonych.
A, no to też okej.
To nawet nie zauważyli.
No to pokczam.
No oczywiście.
Tylko należy się tylko ci zieloni się bronią.
Ale my w ogóle nie mamy jakby dobudówki, ja muszę iść po wełnę, bo nie mamy nic do tego, żeby się nawet do środka.
Ale ja mam TNT, więc zrobię TNT jumpa, nie?
NISIOSLAW co robi w ogóle jakieś tutaj obudowy dzikie?
Tak wiesz, wolę zrobić tak na zapas.
Robię.
Mówię.
Gdzie jest? My to.
Bo jest całe. Czekaj, ja sobie Minecrafta w ogóle podgłoszę, bo to jest totalnie.
Strąciłem zielonego.
Dobrze.
Can you hear the sound?